Odpaliłem.
<clears throat>
Odpal. Tylko jeszcze mam pomysł. To. Czekaj, to sobie odpalę. Dobra. Minecraft. Przeglądarka. Tak. Tak już mieć.
Ale nie pokazuj mojego live'a, że na odpierdolcu jestem.
Jesteś kretynem.
<laughs>
<laughs> Jakby ktoś by to...
Co?
Nic. Nie mogę pisać na czacie? Nie wiem. Dobra, widać. Dobra, będę czekał H1. Skrzynia z petami. Chodź, chodź Nikoś. Chcesz?
Coś będzie na live'ie, to dam 10 koła na grę.
No dobra. To jak ktoś będzie, to mogę ci dać.
Ej, sprzedało mi się, ty.
No to też mogę iść. Ja pójdę, mogę iść pierwszo 7. 7, 10.
No.
Cyfra 1. Dobra. Jak ktoś chce 10 koła iść, to H1 skrzynia z petami. Tu. Jak chcesz 10 koła iść z Bianki, to wymiana.
Co masz typa na live'ie, żeby poszedł?
No nie wiem, czy chcę, ale kuca mi no. No i... No tylko chyba nie mogę wymiany dać.
No to ty możesz też iść ze swoimi widzami.
No nikogo nie ma. To jest problem. Pff. Nie no, żadnych kilof nie no, 10 kamieni, żeby coś było. Nie mogę dać. Ja muszę też lecieć od mianki. <sighs> Czy to...
To chodź Nikoś, ty ze mną. <laughs> Chcesz?
No, możemy iść w poker, a nie takie. Bo tam wiem, że to zależy od losowości w 100%, a na pokerze to takie.
No to masz 50 na 50.
No. Dobra, ale na pokerze mam szansę. Normalnie wiem, że coś potrafię na pokerze. No jak ktoś ci napisze na czacie, że może iść, to albo ja pójdę, albo ty, no.
Ja mogę pisać na czacie live? Czy muta dostanę? Jak myślisz?
Lepiej nie pisz.
Hostowanie GAMBLINGU. Jak ktoś chce iść, chyba minimum 10 koła.
A co ci tamten typ napisał na tiketa?
Co?
Co ci tamten typ podpisał na tiketa?
A jeszcze mam bana przyszedł. A jakim tikecie?
Na tego drugiego ze współpracy.
Napisał, że on nie rajduje, napisał, że on nie rajduje i... W sensie, no wiesz, no, każdy to robi, tylko on nie rajduje, wiesz o co chodzi. Nie robi takiego. Przecież to przecież mówiłem. No, musimy czegoś. Pije. Są 33%.
Ej, patrz, tu coś może być. A ty lepiej może nie patrz. Lepiej zamknij oczy.
<laughs> Debil. Przecież takiego nie ma na live, więc chilluj bombę. Dosłownie. Działa tak? Czy nie działa? Nie, nie działa tak. Tak działa. Poczekam, muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Jeszcze jedną rzecz zrobić mogę. To jestem kurwa mocno. Dobra, już odpalam się.
O, znalazłem. <clears throat> I co, ktoś jest na twoim live'ie, czy nie?
Pustki.
Uuu.
Unlucky, unlucky. Mi się odpali. Ten fałszywy system, jak tylko poznaj go. Dobra. No to się już odpala. To se. Dobra. Anarchia. Mam na razie czekał 10 koła ten mój. Chodź, Nikoś. Chodź.
No nie chcę mi się dawać na spana, bo jestem na kordach już pewnie.
Dobra, no ma. Tak będzie ktoś, co ci powiem. Od 10k w górę. Nikoś, a ile byś tak dał na takiego zakręconko?
Mógłbym na pokera 200 koła dać.
Nie, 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 na to mówię, nie na tamto.
No to na to nie, bo to jest totalna losowość.
No, a Speed jakoś dużo miał z tego. Z takiego kręcenia.
No i co z tego?
Co?
To jest czyste szczęście jak coś.
No. Czat. Ten, to.
Zobacz ile na przykład ja ostatnio z pokera zarobiłem. Z 200 koła.
No, trochę.
Dzisiaj prawie na zero, tam minus 9 koła jakieś, ale to nic w porównaniu do tego, co wygrałem.
Pokaż. Nie mam tutaj na tym. Jebać. Na 10. Mam czek na 10, jak ktoś chce iść w zmianki. A może być o więcej. Jeszcze.
A jest na live, czy nie?
O.
Ty.
Tylko jeszcze jedno sobie odpalę tylko. A to Spotify'a sobie odpalę. Żeby coś leciało. Dobra, i to już. Wait, wait. Dobra. A coś wymiana? Nie dał.
Bo... Weźmy tutaj. Niech se leci.
Elo?
Ale bocie. Odpaliłem tego live'a, ale nikogo nie mam.
Elo, śmieciu.
A jedna i masz bana. Klatka, chodź ty, o zmianki.
Po.
A on
Nie, bo przegra.
A, no tak, 3 miliony w ECK, ale boję się. I nie wyjdę stąd nigdy.
No ale mówię, że przegrasz.
A przecież to jest 50 na 50, to jest losowe. Nie, to nie ma, nie ma...
No mówię, że przegrasz.
No, no.
No. Przegrasz, to przegrasz.
Co za debil, wszedł i wyszedł od razu. Ja nie wiem, tak klatki nie rozumiem.
Dobra, no nikogo nie chce. Nikogo nie ma. A to jest tak samo jak było z tym startem, z tym, na tym co kopaliśmy, pamiętasz? Tylko tam mogłem pisać na czacie chyba, a tu nie.
Że co na czacie?
No, live.
No tak, no. Trudno ci będzie kogoś znaleźć.
No.
Kto realnie chciałby z tą iść.
Chyba mam pomysł. Dobra.